W globalnym krajobrazie naznaczonym nieustannym hałasem i nieprzerwanymi rozproszeniami toczy się dyskretna walka w obronie tego, co uważane jest za święte. Podczas gdy donośne głosy nowoczesności rozbrzmiewają zarówno w imponujących katedrach, jak i małych kaplicach rozsianych po całym świecie, sedno Kościoła, msza święta, stoi w obliczu zagrożenia przesłonięcia przez obojętność coraz bardziej zsekularyzowanego społeczeństwa. Cyfrowe ekrany nieustannie migoczą, tworząc atmosferę ciągłego zamieszania i odłączenia. To zaproszenie do głębokiej refleksji, podróż w celu ponownego odkrycia prawdziwej esencji wiary, która kieruje milionami ludzi. Celem tego tekstu jest rzucenie światła na ścieżkę prawdziwego oddania, inspirując każdego czytelnika do stania się strażnikiem odwiecznych prawd, które ukształtowały kolejne pokolenia. Zapraszam do zgłębienia kwestii, które podważają współczesne konwencje, odkrywając bogactwo tradycji i duchowości, które oferują więcej niż tylko pocieszenie, drogę do wewnętrznej transformacji i komunii z boskością. Żyjemy w czasach, w których introspekcja staje się coraz rzadsza. Urządzenia elektroniczne migają bez przerwy, domagając się naszej uwagi, a powiadomienia zakłócają ciszę niezbędną do kontemplacji. Jednak to właśnie w tej wewnętrznej przestrzeni, często zaniedbywanej, ustanawiane jest prawdziwe połączenie z transcendencją. W tym rozdziale zbadamy znaczenie ciszy jako instrumentu wzbogacenia duchowego, zasobu, który nowoczesność zdaje się chcieć wykorzenić z naszych codziennych nawyków. Przypominamy dziedzictwo starożytnych świętych, którzy odnaleźli obecność boską nie tylko w wspaniałych bazylikach, ale także w spokoju pustyń i lasów. Cisza nie reprezentuje pustki, to brama do dialogu z nieskończonością, gdzie dusza uczy się rozpoznawać łagodny głos Ducha Świętego działającego w jej własnej podróży. Poprzez praktyki takie jak medytacja i modlitwa kontemplacyjna analizujemy, jak kultywować wewnętrzne środowisko, które umożliwi duszy, często stłumionej przez nieustanny hałas, odnalezienie spokoju i ponowne doświadczenie obecności Boga w całej jego pełni. Msza katolicka jest często postrzegana jedynie jako niedzielny rytuał, tradycja tak zakorzeniona, że czasami traci swoje głębokie znaczenie dla wielu wiernych. Tutaj przemierzamy ceremonie eucharystyczne w celu ujawnienia nie tylko piękna liturgicznego, ale transformacji duchowej, jaką każda msza święta może zapewnić. Zgłębiamy teologię i symbolikę sakramentu Eucharystii, badając jego moc transformującą i odkupieńczą. Wyjdziemy poza powierzchowność ceremonii, odkrywając tajemnicę, która przemienia chleb i wino w ciało i krew, zapraszając wiernych do uczestnictwa w odkupieńczej ofierze Chrystusa.
Msza święta jest żywym przedstawieniem ostatniej wieczerzy i ukrzyżowania, nieustannym odnowieniem boskiego przymierza, które zostało nam zapewnione przez Chrystusa. Autentyczne zrozumienie mszy świętej jako ciągłego zaproszenia do zjednoczenia z Bogiem jest nie tylko możliwe, ale niezbędne do życia wiarą żywą i prawdziwie katolicką. W tym miejscu pogłębiamy koncepcję, że każda msza święta jest przebłyskiem nieba na ziemi, wezwaniem do życia w nieustannej komunii z boskością. Świat ewoluuje szybko i wraz z nim rośnie presja, aby Kościół dostosowywał się z równą szybkością. Czy powinniśmy jednak poddawać się tej presji bez oporu? Ten rozdział składa się z dogłębnego zbadania zagrożeń, przed którymi stoją święte tradycje, w obliczu społeczeństwa, które domaga się pragmatycznych innowacji i zmian teologicznych, często kosztem głębi duchowej. Analizujemy, jak współczesne społeczeństwo często uważa tradycję za coś przestarzałego, podczas gdy w rzeczywistości praktyki te reprezentują żywą esencję odwiecznej mądrości. Tradycja nie jest powrotem do przeszłości, ale ciągłym świadectwem tego, jak wiara kształtowała życie i kultury na przestrzeni wieków. Zachowanie tradycji nie stanowi przeszkody dla postępu. W czasach niestabilności wiara jawi się jako latarnia morska, prowadząca nas przez ciemność. Należy uznać niezmienną wartość tradycji i nauk przodków, fundamentów, które podtrzymują naszą wiarę na przestrzeni wieków, wiecznego ogniwa boskiej obietnicy, które łączy pokolenia. W obliczu tak wielkich prób, jaka jest rola wierzącego? Ten tekst wykracza poza zwykłe wezwanie do działania, zagłębiając się w sposoby, w jakie każdy wierny może wzmocnić swój udział w zachowaniu i odnowie wiary. Przeanalizujemy osobiste historie osób, które przekształciły swoje życie i otaczające je społeczności poprzez oddanie i służbę. Zbadamy relacje z odnowionych żyć, które stały się żywymi przykładami wiary w działaniu. Omówimy, jak indywidualne modlitwy, uczestnictwo we wspólnocie i manifestacja świadectwa życia mogą wpływać nie tylko na własną podróż duchową, ale także inspirować przyszłe pokolenia. Każda jednostka ma potencjał, by być promieniem światła, agentem transformacji, który prowadzi innych z powrotem do sedna doktryny chrześcijańskiej. Misją każdego jest stać się przewodnikiem, kierując innych do bardziej intymnego połączenia z transcendencją. Rolą chrześcijanina w dzisiejszych czasach jest wyrażanie w namacalnych działaniach tego, co deklaruje się w wierze, łącząc słowa z czynami, które demonstrują bogactwo życia w zjednoczeniu z sakrum. Komunia wykracza poza prosty rytuał, będąc sednem życia we wspólnocie religijnej, więzią, która łączy nas w gobelin zbiorowej wiary i wspólnej tożsamości. Odniesiemy się do tego, jak zjednoczenie między wiernymi staje się barierą przeciwko podziałom, które grożą rozpadem Kościoła. Tutaj odkryjemy głębokie znaczenie uczestnictwa w Eucharystii, które pobudza nas do przezwyciężania naszych różnic i jednoczenia się jako jedno ciało.
Komunia jest ekspresyjnym aktem solidarności i uczucia, odzwierciedlającym trynitarną jedność Boga. Aby Kościół pozostał silny, zjednoczenie między jego członkami jest niezbędne przeciwko siłom zewnętrznym i wewnętrznym, które starają się rozcieńczyć jego przesłanie i misję. Solidność wiary tkwi we wspólnocie, w tej rozległej sieci wierzących, którzy wzajemnie się wspierają, w dzieleniu się stołem eucharystycznym i w odnawianiu obietnic składanych podczas każdej celebracji. Omówimy, jak to poczucie wspólnoty można kultywować, aby wzmocnić duchowe połączenie i stawić czoła wyzwaniom współczesnego świata w sposób wspólny i skuteczny, angażując miłość i solidarność w każdym działaniu i modlitwie. Cisza i modlitwa są skrzydłami duszy, które wznoszą ją do tajemnicy boskości. W tym rozdziale odniesiemy się do praktyki ciszy jako zasadniczego balsamu dla niespokojnej duszy, w przeciwieństwie do dzisiejszego przyspieszonego społeczeństwa, które ceni tylko ciągły ruch i nieustanną aktywność. Znaczenie dobrowolnego spokoju w społeczeństwie, które boi się bezczynności, jest tutaj odkrywane na nowo jako akt duchowego oporu i odpoczynek dla ducha. Oddalając się od nieustannych rozproszeń, jesteśmy prowadzeni do głębokiego zanurzenia się w naszym wnętrzu, gdzie boskość nas zaprasza i przemienia. Zbadamy tradycje kontemplacyjne, które na przestrzeni wieków okazały się skutecznymi drogami do odnalezienia spokoju, perspektywy i bardziej intymnego połączenia z Bogiem. Poprzez historię mistrzów duchowych i mistyków, którzy odnaleźli w Bogu pełnię życia, omówimy, jak praktyki te, gdy są przyjmowane w sposób uporczywy, mogą ożywić duchowość osobistą, przywracając wiarę i odnawiając serce, aby stawić czoła wyzwaniom współczesnego świata z odwagą i łaską. Przyszłość wiary katolickiej leży w rękach tych, którzy dzisiaj kroczą w jej świetle. To jest zaproszenie do refleksji. Niech każdy wierny poczuje się wezwany do ponownej oceny swojej roli w podtrzymywaniu wiary, uznając znaczenie swoich działań i modlitw w budowaniu przyszłości, w której chrześcijańskie przesłanie będzie nadal oświecać świat. Podróż wiary jest ciągłym procesem odkrywania, uczenia się i odnowy, a każdy z nas ma obowiązek przyczyniać się do jej rozkwitu. Ta ostatnia refleksja dotyczy znaczenia naszego udziału w utrzymaniu głębokiej i istotnej wiary, która ceni historię, ale także zwraca się ku przyszłości z optymizmem i stanowczością. Potwierdzamy, że podróż duchowa jest obowiązkiem zbiorowym, który wymaga naszej ciągłej troski i zaangażowania. Obyśmy mogli wznosić nasze modlitwy i działać aktywnie, dążąc nie tylko do naszego natychmiastowego dobra, ale także zapewniając, że przesłanie uczucia i nadziei Chrystusa będzie nadal promieniować na planetę. Z odnowionym przekonaniem i zjednoczeni wspólnym ideałem, poświęćmy się ochronie uczucia i prawdziwości, które zostały nam przekazane przez wieki, zapewniając, że światło wiary będzie nadal świecić, nieustannie prowadząc niezliczone osoby w poszukiwaniu kierunku i sensu w życiu. Oby nasz wspólny wysiłek wzmocnił fundamenty naszej wiary dla przyszłych pokoleń.